Pierwszego sierpnia czterdziestego czwartego roku rozpoczęło się powstanie i zdaje się, że zaraz na drugi dzień Wola była, cała dzielnica była pod, już pod władzą powstańców, pod A K. Także trzeciego sierpnia myśmy mieszkali na trzecim piętrze i jak były naloty, syreny i tak dalej, tośmy schodzili do podziemia i znaczy cała kamienica schodziła do podziemia, tam już mieli, każdy miał swoje łóżko i tak dalej. Znaczy było wszystko przygotowane, żeby żyć w podziemiu, ale nam się zachciało zjeść kolację w mieszkaniu. Więc jemy kolację, a tu nagle wybuch, ciemność, potem drugi wybuch i coś mnie uderzyło w plecy i coś, znaczy coś ciężkiego, potem zobaczyliśmy, że to był magiel. Magiel spadł tuż koło matki, a matce się nic nie stało, a ja krwawiłem, znaczy miałem ranę w głowie i w łokciu. Więc w ciemności wyszliśmy z mieszkania i matka mówi do mnie: módl się, módl się, żeby schody były. No i doszliśmy w, w ciemnościach do, do schodów i schody były. Zeszliśmy do podziemia, potem wyszliśmy tym takim malutkim okienkiem, co wychodziło na chodnik, na ulicę i od środka już podstawili drabinę. Wyszliśmy na ulicę i poszliśmy na posterunek sanitarny A K. No i wtedy stanąłem w ogonku i tam byli wszyscy uzbrojeni z opaskami biało-czerwonymi. Niektórzy mieli czapki polskie, orzełki i tak dalej. I ja bez żadnej broni w tego stoję w ogonku, żeby mnie też opatrzyli. W końcu dostałem się tam, obandażowali mi całą głowę, zaczęli dłubać w łokciu jakimś drutem zakrzywionym, to obandażowali mi łokieć i posłali mnie z powrotem. Ja oczywiście byłem bardzo dumny, że to, to był jedyny mój czyn bojowy, to właśnie to. No i wróciliśmy już potem, nie wychodziliśmy więcej na górę i do końca powstania mieszkaliśmy w podziemiu, w suterenie.